Po raz trzynasty spotykamy się w wyjątkowym gronie, w gronie wędrowniczek i wędrowników, którzy postanowili przeżyć wielką przygodę, postanowili zrealizować kolejne wyzwanie, kolejny wyczyn, postanowili pokonać trud wędrówek i spotkać się w wędrowniczym kręgu, by przeżyć właśnie wielką przygodę.
Blisko sześciuset wędrowników z całej Polski uczestniczyło w trzynastym już rozpaleniu wędrowniczej Watry. Przez najbliższe dni wędrownicy będą dzielić się doświadczeniami oraz uczestniczyć w zajęciach programowych.
W górach jest wszystko, co kocham, i wszystkie wiersze są w bułkach. Zawsze kiedy tam wracam, biorą klony mnie za wnuka. Zawsze kiedy tam wracam, siedzę na ławce z księżycem i szumią brzus kropidła. Dalekie miasta są niczym.